Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Risen. Jest godzina, teraz wam powiem, 23:40, a ja nie mogę spać, więc whatevs. Myślałem, że równie dobrze mogę coś spróbować z tym zrobić. I powinienem tu mieć przemianę w łodzika.
I'm not budging from this spot.
Aha, Cyrus to sobie poczeka. Nope. Nie, z dwoma nie będę walczył. Dobra. Żeby nie marnować zwoju, to zrobię taki trik, że wczytam sobie tę grę i po prostu pójdę drugą drogą. Bo niestety nie czuję się na siłach, żeby walczyć z dwoma jaszczuroczłekami. Oni są groźni. Oni są groźni i ja nie czuję się w tym momencie na siłach. Więc pójdziemy w drugą stronę. Tam były też, z tego co pamiętam, było jakieś, nazwijmy to, skrzyżowanie, gdzie było kilka przejść. Jest to tutaj, ale jeszcze sprawdzę to tutaj, co takiego ma ciekawego. Cyrus jesteś? Jesteś, okej. Przydasz mi się tu. Przydasz mi się tu bardzo. O, fucking Renekton. Dobra, dobra. Okej. Faktycznie ja to piję te mikstury. Jaszczurzy miecz. Ciekawe, ile to zadaje. Miecz nie został wykonany dla ludzi. Wow, 90, a nie za dużo. Mój ma tyle samo. Dobra, ale pokonałem go. To się liczy. Zobaczmy, co tu jest. Wow, <laughs> fajny kufer. Naprawdę. Mapa więzienia jaszczurów. To dobrze wiedzieć, że to coś to jest więzienie. Ciekawe, czego jaszczuroczłeki chciały od tego. No, tego jak mu było? Elrika? No właśnie. Dobra. Gra, zapisz grę. Zapisz tutaj. I idziemy dalej. Ciekawe, co jest tutaj. Nic. O, jest coś, jest.
Better start again.
To dziwne, że ludzki klucz pasuje do SMS o godzinie za 15 północ.
Yes.
Dajcie mi sekundę, to ważne. To bardzo ważne.
Jest to tak ważne, że nie mogę niestety nie odpisać, a telefon mi wariuje. Naprawdę nie czaję czego, <clears throat> co się dzieje czasami z moim telefonem. Podejrzewam, że mam Samsunga Galaxy Ace. Podejrzewam, że problem polega na Androidzie 2.3, bo słyszałem, że ta wersja ma spore problemy. No ale nie znam się za bardzo na telefonach. Znajomy z grupy proponował mi, że zainstalować 4.0. Tylko że te różne fanowskie, no bo to nie jest oficjalna wersja, te fanowskie wersje 4.0 mają różne tam problemy, na przykład jest kilka wersji, w jednej na przykład, nie wiem, nie działał aparat, czy tam kamera.
Here we go!
Are you fucking kidding me? 4. 4 Renektony. Fuck the police. Dobra, pomogę mu trochę. Dobra. Ale muszę być... O fuck, muszę być zajebiście ostrożny. O, co to? Czy wy to widzieliście? Nienawidzę takich błysków, nienawidzę takich bugów z teksturami. Okej. Dobra, trzeba będzie pojeść trochę mięsa, żeby zregenerować sobie HP. Trzech naraz. Dobrze, że nie więcej, bo tam widziałem jeszcze w tle paru sobie chodziło. Sorry też, że nie wyciszyłem telefonu tak przy okazji, ale nie sądziłem, że ktoś mi napisze jeszcze SMS-a o tej godzinie. Co to za dzikie przejście piekielne tam jest na lewo, nie wiem. Ale tu jest więcej jaszczuroczłeków. Tego też... Cyrus? Chodź tu, mamy robotę.
We've got work to do!
No <laughs> wiem, Cyrus, właśnie to powiedziałem. Dobra. Samemu tutaj to byłoby naprawdę przesrane z nimi walczyć. Myślę, że twórcy to przewidzieli, dlatego dali nam Cyrusa.
Another win!
Dobra. Kolejne zwycięstwo, Cyrusie, mój dzielny kompanie. Jestem z ciebie dumny. Czuję się teraz jak...
That didn't do it.
Aha. Jak Frothgar, the Dragonborn Hero.
Better start again.
Niektórzy mogą wiedzieć.
That wasn't it.
Jak nie, to polecam to wpisać na YouTubie.
Did it?
Sven do something.
Okej. Ten kufer już sprawdziłem. Ciekawe, co może być tutaj. 10 tysięcy korytarzy. Okej. Może oni są w zasadzie jacyś tacy ślepi albo coś, nie wiem. Ej, chłopaki. Hej, Renekton. Ten po prawo wydaje mi się jednak odrobinę... Wartownik, fajnie. Ja mu nic prawie nie zrobiłem. Mam nadzieję, że Cyrus jest nieśmiertelny, inaczej mamy problem. Ale on naprawdę musi mi tu potankować. I to ostro. Dobra, 250 expa, Boże. To było ostre. Sorry, ale dostałem kolejnego. No dobra. Na razie nie będę się wdawał w dyskusję. O, kamienna płyta. Na razie jest nagrywanie. W ogóle zapisałem grę? Nie wiem, czy zapisałem, dlatego zapiszę dla pewności. Nie, nie zapisałem. To dobrze, bo jakbym miał z tym wartownikiem walczyć jeszcze raz, to nie wiem, czy poszło tak fajnie. O, dobra, i pozwolicie, że się prześpię w tym łóżku, ok? Dobra, jest ok. Dobrze. Dzięki wam za gościnę, chłopaki. Doceniam fakt, naprawdę. Co my tu mamy? Zamek jeszcze jakiś? Co tu jest? Nic. Kość jedna, kość druga, ok. Zamek kolejny, co mamy tutaj? Czy jak na numer 3 nie było nic ciekawego. No dobra, nie będę na razie zapisał, zobaczę jeszcze, co tu jest na górze. Więcej cel. Zobaczmy. Nie, nic. Więcej. Nic. Nie, to tylko zamek. A co mamy tutaj nad tym ogniem piekielnym? Mamy ogra.
You're no lizard. You have smooth skin. What is a human doing here?
Masz bardzo inteligentny głos jak na ogra.
What are you doing here?
The lizard men caught me. I, Drok, fought, but there were too many. Saurians. They smell as bad as they look.
You're free now.
Then my honor owes you much.
I'm looking for the druid.
Druid.
A human, a man, probably a wizard.
Ah, you want Eldrick.
Where is Eldrick?
The Saurians took Eldrick away. I have not seen him since then.
Do you know where they took him?
I have been trapped here, but once they took me through the wall. Maybe that is where they took Eldrick.
Which wall did you go through?
A wall in the passage behind a big room. Pull a ring and the wall opens.
What was behind the wall?
They used magic. Tried to hurt me, Drok, but I am stronger than pain.
Dobra, więc mamy teraz ogrzego kumpla. To fajnie. Wreszcie jakiś, który nie chce mnie zabić albo nie pilnuje czegoś takiego. Ej, Cyrus, moonwalkuj się tutaj, bo widzę, ty lubisz moonwalking. Ono tu. Okej, możesz się moonwalkować tak długo, jak mi pomagasz. Więc dobra, to już sprawdzone. Jaszczurzy miecz. Jeszcze coś by wypadało. A w ogóle masz mi coś do powiedzenia? Nie, okej. Myślałem, że mi powiesz coś ciekawego o tych jaszczuroczłekach. Tam jest ich jeszcze całkiem sporo. Znaczy, aha, to pewnie jest ta wielka ściana, o której mówił
Here we go!
Darok, Drok, nie pamiętam, ten ogr. Na D pamiętam, że miał imię. Ej, Cyrus! No, właśnie. Daj wszystko, co masz, jaszczurze. O, przyciągnąłeś uwagę następnego, to dobrze.
Better you than me.
<laughs> Uwielbiam, jak tak sobie latają. To jest zajebiste. Okej, co my tu mamy? Jakieś dzikie łóżka. Jest skrzynia, w której jest... O, dobry pierścień. Podoba mi się ten pierścień. Czekajcie, muszę zobaczyć. Ten pierścień założony. Siła plus 3, nie, nie obrona, życie. Okej. To 10 punktów życia może mnie czasami uratować. To musi być ta wielka ściana, o której on mówił. Pociągnij za pierścień. No to jest tu kilka... Jest tam też ten kołowrot. Dobra, zaraz zobaczę, co się stanie. Trochę się boję, ale okej.
Ja widzę tego ujęcie kamery właśnie w grach Piranha Bytes. Jest takie do dupy ujęcie kamery, jak używa się kołowrota lub czegoś, że nie widzisz, co jest za drzwiami, które otwierasz.
We've got work to do.
To mnie trochę denerwuje.
Stay down.
No ale okej. Schodów widać też nie projektowali z myślą o ludziach.
Here we go.
Cyrus? Ej, Cyrus? Możesz chcieć go uderzyć.
Better you than me.
Okej. Dzięki jeszcze raz za pomoc, jesteś nieoceniony. Teraz sprawdźmy, co tu jeszcze jest. To wygląda jak coś, gdzie może być jakieś przejście albo coś. Przydałby mi się tylko pierścień, który by to otworzył. Nie, nie ty, Cyrus, tym razem nie ty. Z tym nie mogę, z tym nie mogę. Z tym też nie mogę. I z tym też nie mogę. Dobra, zobaczmy, co jest gdzie indziej. Bo tam było jeszcze kilka różnych przejść, których nie sprawdziłem. Tutaj nic ciekawego. Tutaj jest to. Warto by się było rozejrzeć. Może odrobinę. Czy nie ma tu czegoś ciekawego przypadkiem? Kamienna płyta. Nie? Nic? To wszystko? Okej. Właśnie, miałem tam dwie te kamienne płyty.
Interesting.
Mądrość plus 4, mądrość.
This text is about magic spells.
No tak, mądrość. Moja mądrość jest w tym momencie poza wszelką normą, którą już się odczytałem książek. Czytałem się więcej książek niż prawdopodobnie większość NPC-ów w tej grze kiedykolwiek widziała. Ale okej. Tak, dobra, nie tędy. Musi tu być gdzieś jakiś pierścień, który pominąłem. Z jakiegoś powodu. Jest.
Wow. To ci ciekawostka. Dobra. Zapisz.
We've got work to do!
Oh fuck, to jest... Tylko nie włączaj mi tu magii, proszę cię. Zrobiłem go to przejście, nie wiedzieć po co. Dobra. Teraz mamy go z Cyrusem otoczonego. Okej.
Yes, good stuff!
Co ty tu masz? Teleport? O, teleport kolejny. Fajnie. To dobrze. Przyda mi się.
There.
<laughs> Za pierwszym razem. Dobra. Ciężka szafa. Szafa z kamienia, to musi być fajne. Dobra. Tron. Też pasuje. Hej, Eldrick. Chyba Eldrick, nie wiem. Jak tam?
Finally, I thought I would never get out of there. I am Eldrick. Most people call me Eldrick, and I thank you for releasing me.
What are you doing here?
Who can say? What is a man to fate but an ant to the queen? I am a druid. Who and what do you think you are?
Who knows? I'm a castaway. I got washed up here and now I'm stuck.
Then fate brought you here. It brought you here because it has something in store for you.
What do you mean by that?
Nothing happens by chance. There is a reason you survived. The world has a plan and you are but a building block. You cannot resist it. So tell me, why do you think you are here?
I need help repairing a magical artifact.
What kind of artifact?
A crystal disc, but the crystal has lost its power.
Ah, do you have the disc here?
No, Master Cyrus has it.
A mage? No, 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 I don't work with mages. If you want me to repair the disc, then I will work on it alone. With you. Bring the disc to me. Without a mage, then we'll go to my hut.
Here, I found a staff. I presume it's yours.
Thank you. I lost it while trying to fight off these lizard men. Still, for my staff, perhaps you can use this amulet. <laughs> I never was one for jewelry.
No, to mu pomogliśmy.
I need the disc.
Why?
Eldrick does not want to include you in the ritual.
What? Nonsense! I must be a part.
Is that what you'll say to the Inquisitor if Eldrick refuses to help?
Very well. Arrogant stupidity. Take the disc. I'll look around and then return to the monastery. You'll find me there, should you find you need me.
I've got the disc.
Excellent, excellent, excellent. We should get out of here then. Let us go to my hut. Come on! Why are we standing here where lizard men may find us?
What do you know about these lizard men?
Ah, they might seem like simple lizard men to you, but they once ruled the world, but that was long ago, very long ago. I have no idea where these come from. No, no, no. They should all be dead, extinct, yet here they are. It must have something to do with the ruins.
But do you think there are more lizard men?
Who knows? Who knows? They must have been driven to places away from mankind, taken to hiding. But the past lays claims on the future. The lizard men, the Saurians, are a part of the past. Maybe now they wish to claim the future.
Let's go to your hut.
Follow me.
Dobra. Jakby się coś miało stać, to ja zapiszę tutaj. I no co, idę do jego chaty. Zobaczymy, co mi powie. Myślałem, szczerze powiedziawszy, że ten kompleks więzienny, myślałem wcześniej, że to jakaś świątynia, to jest więzienie. To w sumie wychodzi na to samo. Myślałem, że to będzie jakiś znacznie większy, ale no jest okej. Dało jakoś radę. Cyrus bardzo pomógł, bez niego to było przesrane przecież, cokolwiek zrobić.
Follow me.
Tyle tych jaszczuroludzi, to są strasznie silne potwory. Już jaszczuroludzie sami w sobie, a ci wartownicy i ten kapłan to już w ogóle. Ale jakoś dało radę. Jakoś to oczyściłem sobie wszystko. Już wyszliśmy i idziemy za Cyrusem, zobaczymy, co nam powie na temat dysku. Nie pamiętam, ile było tych dysków, 5 czy 6. Wiem, że to będzie trzeci. A resztę... Jeden ma chyba Don, z tego co wiem. A resztę nie mam <laughs> zielonego pojęcia, jak znaleźć. No, od czegoś trzeba będzie zacząć. A przede wszystkim ktoś mi napisał, że Patty jest w tej świątyni, to jak skończę to, to wrócę się do Patty, wezmę ją i chyba zrobię sobie questy poboczne w mieście kilka. Te skóry, te torby z narzędziami, tam szmer bajerem. Zobaczę, co mi się uda wycisnąć.
No i mam już na tyle golda chyba, że mogę sobie też pozwolić na lekki upgrade umiejętności. Szczególnie, że mam, sprawdzę ile, 35 punktów nauki, no to wiecie. To jest coś, z czym można zacząć cokolwiek robić.
So, here we are. We can discuss everything here.
Are you trained in magic?
Magic is one of the oldest forces there is in the world, I think. I wasn't there, so I'm guessing. The world is full of it.
How does knowing this help us?
How can you learn without curiosity? Have you never put your finger into something you shouldn't, just to see what would happen?
Why do you live out here?
I have spent my whole life here.
It isn't exactly safe out here.
Where is there safety? What is safety, whether you're in the town or in the wilderness? Out here, at least, I am only responsible for myself.
Can you repair this disc?
Let me see. It is old, an unusual combination of metal and crystal. But the crystal is dull. Its power is extinguished.
Can the disc be repaired?
I can attempt to heal the crystal. Only then can its magic be restored. What do you need this disc for?
We think this disc will help save the island.
This disc? How can it do that?
There is a gate that appears to lead inside the volcano. We think whatever caused these ruins to rise is inside.
We? Who is we?
Me and Inquisitor Mendoza.
The Inquisitor? Interfering egoist! Thinks he's a man of magic and philosophy. Still, we must concern ourselves with the disc for now.
How can you heal a crystal?
The crystal must heal itself. This process must be assisted.
What do you need me to do?
The simplest way is to use another crystal to charge the magic in this one. Do you have a magically active crystal?
Where do I find a magically active crystal?
Well, the mages at the monastery use crystals to work magic. I need one of those crystals, but know this, it will lose its power in the ritual.
So I have to go all the way back to the monastery.
Oh, no, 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 I have a crystal in my hut, in the chest. Here's the key.
Wow. To jest ogromne ułatwienie, dzięki Eldrick. Nie muszę przynajmniej zapieprzać tam i z powrotem. Jeszcze pocisków, wino. Dobra. Złoto mu się raczej tu nie przyda i tak.
I have an active crystal.
Good, but remember, it will lose its power in the ritual. If you have any further use for it, you should look for another.
Here is a magic crystal.
Very good. The magic from this crystal will help us heal the damaged disc.
How do we restore the disc's crystal?
Ah, it requires an ancient ritual.
Then let's start it.
Before we begin, I must discuss something with you.
Discuss what?
You saved my life. I am in your debt, so I will help you. But you must take care. You do not know what is inside that mountain. So before you act, I advise you to speak to me first.
I agree. I will come to you for advice.
Good. Then you must learn as much as possible while you are in there. With devices like this disc locking it, I suspect it will be full of wonders.
What do you suspect is inside?
If I were to guess, I would be no better than the Inquisitor. I want to know what is down there. Examine everything. Books, records, find them and study them. Find out what the gate is meant to protect and return to me.
Let's charge the crystal.
Yes, but we cannot charge it here. Follow me.
No to przynajmniej, znaczy domyślam się, że chodzi o ten tutaj. Kamienny krąg, czy jak to się tam nazywa. Przynajmniej wiem już, do czego służy. No, dokładnie. No i będę wiedział już, do czego to jest w ogóle.
Stop. We are here.
What is this place?
It has great magical power. Let us begin the process.
No Boże, cutscenka. To jest dziwne. Kiedy ostatnio widziałem cutscenkę w tej grze?
There, it's done.
So the disc is healed?
That is what we were here to do. What else would I mean by done?
Thank you. Then I will take the disc to the Inquisitor.
Do that. But if you need a leveler head than the Inquisitor... The Inquisitor? Inquisitor! How can a man with such a closed mind be called inquisitive? It is a crime against language. Keep a level head. Speak to me before you make a decision with him. I promise you an open mind and brilliant insight. Good luck.
Okej, no to był trzeci z 5 dysków. To ja sobie zapiszę. I no już w sumie nic nie będę robił. Ale sprawdzę, tak, mapa zadania. Wschodnia świątynia jest tutaj. Teraz przeklęci lordowie. A tu już żadnego z nich nie ma, tylko ten tutaj. Właśnie tu jest zrujnowany zamek, zrujnowany zamek. Tu jeszcze w tym chyba nie byłem, albo w tym, nie jestem pewien. Tutaj.
Jest wszystkie umiejętności na wyspie. Tutaj jest... Tu chyba pójdę następnym razem, bo nic innego tu już nie widzę. No, to następnym razem pójdziemy tutaj, zobaczymy, co się stanie. Więc póki co żegnam się z wami, trzymajcie się, no i na razie, cześć.